Jesteśmy na typowej takiej ulicy handlowej. Można kupić wszystko, tak jak w Istambule. Zobaczcie, dla szukających wrażeń, tu macie nightclub z króliczkiem Playboya. Zobaczcie, o tym mówię, kurwa. Tu byłem w tej restauracji przed chwilą, zobaczcie ceny. Patrzcie, wszystko pozamykane w pizdu kebaba, nie ma bym zjadł. A tam ceny takie, że w pale nie mieści. Pojebało ich z tymi cenami. Ż. Ktoś na ży. <clears throat> Pieprzone. Także patrzcie. Ruska ja. Kniga. Biblioteka ruska. Kniżny dom. Kniżny magazyn. Dobra, idziemy dalej. Wszystko zamknięte, zobaczcie. Tu macie Paradise, kurwa. Jakiś, widzicie? O, piwo. Dwa, coś tam. jeden siedemdziesiąt pięć to już taniej, ale jest gdzie wypić? Nie ma, kurwa, właśnie to jest to. Jest piwo tanie, ale nie ma gdzie wypić. Tu macie klub. Dziwny. Te budownictwo mi się podoba. Widzicie? Ta dachówka, co zajebista jest. Ogólnie te wypustki takie. O, o tym mówię. Zajebiste to jest. Takie trochę jakieś arabskie wpływy, co? Zobaczcie, jak się maluje.
Jest talent? Jest. Wiem, gdzie znajdę kebaby, słuchajcie, ta, zawsze, zawsze znajdziecie tanie i dobre kebaby na jakichś dworcach właśnie autobusowych, a ja właśnie idę, zobaczę, o której mam autobus z powrotem. Słuchajcie, typek w McDonaldzie chciał za jakiegoś tam hamburgera, czy Big Maca, Big Mac i no ogólnie ten posiłek meal large, chciał kurwa czternaście lwów. Pojebało ich chyba, ty, a za samo piwo, piwo takie w puszce Zagorka kosztuje w sklepie takie piwo, yy, gdzie jak kurwa nawet na tym jeden dziewięćdziesiąt pięć jest stała, yy, stała, yy, stały kurs jest dwadzieścia sześć stopni, zobaczcie, jest dzisiaj. I ten, i to już kurwa trzy kurwa te stotineczki ci upierdolą. Macie, nie? No. Na jednym, o, jest Burger Point. Pójdę zjeść, zobaczymy, pewnie taniej. Yy, także tak, słuchaj, za piwo kurwa, które za jednego lwa kupicie, chciał kurwa koleś ode mnie ile? pięć pięćdziesiąt kurwa, pojebało, pięć piw kurwa sobie kupię. Fuck off. Wchodzicie do sklepu, pięć metrów od plaży i już zobaczcie jakie piwa tanie. Można sobie kupić, nie? Kilka. Dzisiaj jeden dziewiętnaście takie piwo. Złodzieje kurwa w McDonaldzie. Sunny Beach strasznie przypomina Hiszpanię. I też w sumie ta siesta jest podobno też w tych godzinach. Z tym, że w Hiszpanii ludzie kończą o y, czternastej i otwierają ponownie sklepy, a tu już nie. <laughs> Idę tak, idę, szukam tego w dworcu autobus, autobusowych. Zobaczcie, takie trzciny jak w Hiszpanii, identyczne. I chyba znalazłem ten dworzec, bo tyle autobusów tu stoi, a tu tu i inne. Słuchajcie, nie mogłem się określić, bo G P S mi nie działa w ogóle, bo nie mam yy, nie mam żadnego tego yy, połączenia. Nie mogę, kurczę, mieć z internetem, bo wiecie już, kurwa, jebana sekta, kurwa, nie pozwoli w Sunny Beach, kurwa, żebyście w kurortach jakichś turystycznych mieli, kurwa, internet, nie? Chyba tam nie ma dworca, jebać. Wracamy. Jest dworzec, ale chyba tam. Byłem tu, a idę tam. A idę. Widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Czyli reklama jest, ale już wszystko zamknięte.
No, byłem, słuchajcie, byłem na dworcu, kupiłem bilet do Sofii. Jadę nie do Płowdiw jednak. Od razu jebnę, kurwa, te siedem godzin i wyjebane to. I trzydzieści trzy lwy zapłaciłem za bilet, co jest stosunkowo bardzo tanio, bo a tam jeden chuj wychodził. A, wolę w Sofii już być i następnego dnia sobie pojadę do Wracy już tylko i będzie kurwa z głowy. No. Idziemy, idziemy. Daleko w chuj jest. Z buta. Jak ja kurwa dzisiaj w ogóle taki kawał, żebym przeszedł chyba dziesięć kilometrów, jak nie więcej te wy. Macie to w ogóle? dziesięć kilometrów przejebałem. Słuchajcie, będąc w Słonecznym Brzegu, idąc, wracając do, kurczę, hotelu czy tam apartamentu mojego wynajm-, wynajętego, natrafiłem, <laughs> zobaczcie na co. Menad. Dziś apartamenty w Bułgarii, zapraszamy. Widzisz, ty kurwa, <laughs> to, to mnie zawsze ta kurwa pracowitość polska zawsze rozpierdala. Zamknięte, czyli ciężko pracujemy w terenie. Tak, nie? Kumacie. Zobaczcie ceny. A. Widzicie? A obok mamy taki sklep z, z roboczymi strojami. No. My wiemy, jak się w Bułgarii pracuje. Znaczy ja wiem, wy nie wiecie, bo nie mieszkacie tutaj, kurwa. <laughs> Ciężko pracuje się w terenie, kurwa. Jak jest zamknięte, to się na pewno ciężko pracuje. Uwierzcie. Zobaczcie, jaki zajebisty klimat. Piec na pizzę z tej strony. A tutaj mamy jakieś dziwne rzeczy. I tak jest, nie? Jestem już prawie przy tym. Przy apartamencie swoim. Słuchajcie, z-, idąc z, yy, idąc od dworca autobusowego Sunny Beach. Sunny Beach. Zajęło mi dojście do hotelu, praktycznie pod hotel, pod apart-, apartamentowiec. Zajęło pół godziny. Normalne, takie wiecie, bez pośpiechu. Jakieś tam zdjęcia cykałem. Tu widzicie teraz ciekawostki typu Polska Agencja Nieruchomości. Także pół godzinki dla słoninki, jak to się mówi, nie? No, mógłbym pojechać, ale bilet trzy, trzy lwy kosztuje. Kurwa, nie będę płacić, przecież to są trzy piwa, kurwa. Pojebało i kurwa, żeby podjechać, kurwa, kawałek te. Tylko pytanie, a ja szłem plażą dzisiaj tędy, tam, tam, tam. I ta sama trasa, ten sam ki-, kilometraż. Kurczę, o kurwa, nawet się nie spodziewałem, że tyle przeszłem, ale to wiecie, z entuzjazmem było, że tak zafascynowany plażą i w ogóle pogodą i, i klimatem na plaży i pod wodą. Nawet nie wiedziałem, że tak, że, że aż taki kawał zawędrowałem, no ale jestem już, jestem już z powrotem.
I co? I będę pić piwo, kurwa. Pamiętacie Far Cry'a? Takie klatki, co? A tam jakieś tygrysy były, czy chuj wie co to. Tak to wyglądało dzisiaj. Zajebiście, fajne fale. I zajebista, kurwa, przygoda. I wracamy do hotelu.